Ta zjawa, która ci się przyśni, zaraz przewietrzy twoje myśli, ulepszy, utuli, ułoży. A teraz zajrzyj do swojego brzucha, tam już się wzrusza.
Wdech, wydech.
Zajrzyj do swojego brzucha, tam już się wzrusza.
To było marzenie pewnego miasta, żeby znalazł się w nim wynalazca, który zmieni widzenie, połączy przestrzenie w nowe doświadczenie. Wynalazca mieszkał w okolicy podobnej do tej, w której śnisz. Czujesz się bezpiecznie, oddychasz spokojnie.
Wdech, wydech.
Niektórzy mówili, że tylko kiedy dziecko schowa się w dorosłym, można mieć tyle pomysłów, co on. A wynalazca miał ich mnóstwo. Rozwiązywał szybko krzyżówki i inne łamigłówki, łączył różne myśli w jedną. I lubił nosić przy sobie soczewkę. Patrzeć przez tę szklistą łuskę, zakrzywiając przyjętą prawdę, którą każdy widzi inaczej ze swojego ciała. Sprawdzał, co mogą zmysły i jak do tego kleją się jego pomysły, bo w głowie jak w kuli śnieżnej zamknięta była wizja ulepszenia otoczenia. Piękny sen, który jednak nie mógł wyjść z niej. Siedział tam, a raczej chodził, biegał, śnił się tylko jednej osobie, wynalazcy. Pewnego dnia, kiedy spacerował, spod parasola wleciała do jego oka mgła, para obrazu zaokrąglona, w parze okularów oddalony widok zamazany mokrą watą. Stał się nieostry, jeszcze bardziej odległy.
Stał się nieostry, jeszcze bardziej odległy.
Przestraszył się wynalazca, że jego marzenie może tak się oddalić lub pójść w zapomnienie, jeśli nic z nim nie zrobi. Wracając do domu po omacku, wiedział już, że chce zabrać więcej ze sobą z takich podróży. Chce się podzielić widokami, które w pamięci mogą się oddalić. Chce wyostrzyć obraz daleki, żeby nie był za mgłą wokół taki lekki. Nawet nie wychodząc z domu, chciałby przenieść się w inne miejsce, inne, odległe, styczne, fascynujące i niemożliwe. Chciałby w pudełku widzieć teatr odbicia z placu życia, z rynku poranek, skwer w gwarze i gwar w skwarze żyć z obrazem w różnych życiach, móc widzieć marzenie przed oczami, które trzymał w głowie między myślami. Snuł godzinami nić wizji i myślał. Zawsze się chwali to, co w oddali, bo nie widać detali, a ja chcę zbliżenia, wyjścia z cienia dalekich widoków, zbliżenia na wspomnienia, okładu z nieobecności w bliskości zapośredniczonej także prawie możliwej. Chciał widzieć na odległość, przechodzić przez ściany domów i rozpraszać materię na transmisję.
Bez wychodzenia z domu, podglądać zdarzenia z ogrodu, zdarzenia z drugiej strony góry, widzieć w końcu, który lis kradnie kury, być tam, gdzie wykluwa się zdarzenia.
Skonstruować dla oka trampolinę na wysokość, rozwiesić linę na odległość, po której można łatwo przejść nad przepaścią, wszystko zbliżyć w oku, w obecność, poszerzyć swoje ciało, podróżować w miejscu. Tak sobie wymyślił, przyśnił na jawie, może to było w Krośnie, na pewno w jego umyśle, w supełku zaplątanym w pomyśle zaczął budować maszynę z marzeń i czuł, jak się rozrasta poza cielesność w całość. Kiedy testował ją na ulicach, inni patrzyli się dziwnie na niego, nie wiedząc, co robi, myśląc, że od zmysłów odchodzi, szepcząc między sobą, że go rozum zwodzi.
Dlatego przez soczewkę zobaczył pewnego dnia coś, czego nigdy wcześniej nie dostrzegł.
Gniazdo nerwów pozwijanych, utkanych w pułapkę zapętlonych myśli, że może się nie udać, włosów zgubionych ze stresu, perłowe peruki i te nieskreczujące kruki tam nie mieszkały, tylko oceny, oceny innych, ale też niezrealizowane marzenia ze zwątpienia. Zrozumiał, że to gniazdo jest czasami, kiedy każdy dzień siada na głowie z ciężarem i ściska serce, miesza wielką łychą w miarce, kalendarzem, westchnieniami zmęczenia i zwątpienia w siebie. Wtedy wachlarz marzeń przestaje pulsować, puszczać w powietrze kolorowe pawie struny. Muza w sercu gra głucha, szarość, nudy. Pomyślał jednak pomyślnie, wiedząc, że każdy supeł ma rozwiązanie, a wystarczy najpierw go lekko poluzować. Powiedział głośno: rozwiązanie to nie jest stanie i nie jest czekanie, aż samo się rozplącze szarości kłącze, tylko działanie, krok po kroku. Mój wynalazek jest po to, aby widzieć też to, co może martwić, ale lepiej widzieć i działać, poznawać to, czego nie zna się z bliska. Wynalazca jeszcze bardziej się wziął za siebie, wziął się w garść i całą parą ruszył. I nawet jak inni patrzyli i dziwili się, on wiedział, że dopiero na koniec zrozumieją, co robił, kiedy ich gniazda nerwów ulecą jak mgła z oka. I tak też się stało. Nastał dzień, kiedy każdy z nas może zobaczyć, co słychać daleko, czego nie widać blisko, przybliżyć w oku wszechświat, być wynalazkiem swoich pomysłów, być wynalazkiem swoich marzeń. A teraz wywołam Twoje kolorowe sny i marzenia. Połóż rękę na brzuchu i poczuj ciepło pomysłu. To jest ciepło nowego pomysłu. Jeszcze nie wiesz, o czym jest ten pomysł, ale już rozchodzi się po całym ciele i trafia do umysłu. Ten nowy pomysł na początku nie ma kształtu, więc możesz wlać go do każdego naczynia jak parę z oddechem, która się skrapla na szybie.
Teraz myślami podnieś naczynie w stronę wyobrażonego słońca. Widzisz promienie. Naładowują D N A twojego marzenia energią wzrostu. Trzymasz w ręku szkło powiększające i najmniejsze pomysły w nim iskrzą. Refleksy światła mienią się pierwszym skojarzeniem w radość i spełnienie. Poczuj je już na początku. Stoisz na brzegu jeziora i widzisz, jak wschodzi w zieleni piękny kształt, zlepiony z najlepszych myśli. Kiełkuje wizja z wiary w siebie, z siły, z porozumienia z innymi. Jeśli nawet cień pada na twoje oczy, to wzmocnij w sobie obraz iskrzących możliwości. Rozpal ogień kolorów. Jaki kolor widzisz w sobie? Zaproś tam płonącą, soczystą zieleń, fiolet i żółte piórka. Pozwól oku wędrować w chmurach, rozpuść się na chwilę w miękkim płynięciu po niebie. Obserwuj stamtąd małe domki, jak wszystko jest ułożone, kiedy zmienisz perspektywę. Soczewka wtapia się w ciebie pięknym zniekształceniem i powiększeniem marzenia. Pogłaszcz w sobie wynalazca, wynalazczyni. Odnajdź siebie z dzieciństwa. Obłędnie dobrze jest płynąć w sobie marzeniami. One teraz są rzeką, która głaszcze twoją twarz wiatrem. Poczuj podmuch na powiekach.